Siemanko, z tej strony Wafergix, a dzisiaj dzień drugi sierpnia dla zuchwałych. A dzisiejsze pytanie to, z czego jesteś najbardziej dumny? Troszkę podobne do poprzedniego, ale jednak inne. I najbardziej dumny jestem chyba faktycznie ze swojego kanału. Z tego, że udało mi się go założyć tego 5 stycznia 2020 roku, że udało mi się go całkiem nieźle prowadzić przez dwa pierwsze lata, wrzucałem 3 filmiki tygodniowo. Cały czas prowadzę kanał sam, w pojedynkę. Całkiem nieźle mi, wydaje mi się, że całkiem nieźle mi to idzie i bardzo dużo się nauczyłem z prowadzenia tego kanału, o bardzo dużo zwiększyłem swoje zrozumienie naszego RPG-owego hobby, dowiedziałem się, poznałem sporo różnych teorii, modeli, rozmawiałem z ciekawymi ludźmi. Przez to, że zacząłem prowadzić ten kanał, to zaczęli mnie zapraszać różni RPGowi celebryci, więc miałem okazję zagrać z wielką liczbą, ze sporą liczbą osób, z którymi miałem ochotę zagrać albo chciałbym zagrać, chciałbym spróbować zagrać. A zatem no, mam tutaj wiele takiego zachwytu, zadowolenia, może nawet dumy z tego, jak ten kanał się no, toczy powolutku. Nie miałem nigdy zadatków na to, żeby ten kanał był jakiś super wielki i ogromny, bo to jest kanał o teorii, więc no to jest dosłownie nisza w niszy. Jeżeli mamy niszę, którą są RPG, no okej, ona jest coraz większa, ale nadal, nadal malutka, no to wśród wszystkich RPGowców, osób, które jeszcze się dodatkowo interesują teorią, projektowaniem, które szukają tego typu materiałów, jest jeszcze znacznie mniej, więc tak jak mówię, nisza w niszy, mi to nie przeszkadza. Kanał pierwotnie powstał, żebym ja jako osoba się troszkę rozwinął, troszkę ośmielił, troszkę bardziej przyłożył i pod tym względem czuję, że spełnił swoją rolę bardzo dobrze. Ja czuję się wyśmienicie prowadząc go. Co mogę powiedzieć? Nie zamierzam przestawać, a nawet ostatnio była dłuższa przerwa, którą tym sierpniem planuję w końcu jakoś tak przerwać i wrócić, żeby przynajmniej raz w tygodniu chociaż taki króciutki filmik gdzieś wrzucić. A jeśli chodzi o to, co konkretnie, jaki materiał na kanale jest, z jakiego materiału na kanale jestem najbardziej dumny, to chyba z tego nowego formatu przystawki, który wrzucam też w ogóle na Instagramie, bo rzadko, ale też mam. I z tego pierwszego materiału o GNS-ie, który trwał 5 minut. No wow, byłem zachwycony, że udało mi się skomasować model GNS do 5 minut. Oczywiście samą część o agendach kreatywnych czy celach grania. Także tak, to są rzeczy, z których jestem najbardziej zadowolony, najbardziej dumny. Do usłyszenia jutro.